Dzień dobry. Dzisiaj w warunkach zupełnie stacjonarnych, tak jak chyba cała Polska, dzisiaj uziemiony i chyba dobrze, że te regulacje, chociaż bardzo trudne dla nas wszystkich, zostały wprowadzone, bo musimy sobie jakoś z tym wirusem poradzić. Dobrze i źle zarazem, bo to jest sytuacja, w której nie mamy wyjścia, w której mamy tak naprawdę do wyboru dwie złe rzeczy. Możemy zdecydować się na to, żeby nic nie robić, albo żeby coś robić, co i tak będzie dotkliwe. Więc ja jakoś rozumiem tych, którzy takie zobowiązania, czy takie zobowiązania na nas nakładają i nie mamy wyjścia. Musimy się po prostu do tego wszyscy w odpowiedzialny sposób stosować. I co innego jest dzisiaj chyba naszym problemem. Naszym problemem jest dzisiaj to, że z dnia na dzień coraz wyraźniej dostrzegamy, jak bardzo z tektury, to o czym wczoraj mówiłem mocno i głośno, bo już naprawdę byłem mocno zdenerwowany, jest to całe państwo. Wszystkie te sytuacje, które nas dzisiaj otaczają i które widzimy, jak są fastrygowane, jak to było wszystko robione na ślinę i sznurek przez tyle lat, przez tyle konferencji prasowych, przez tyle różnych opowieści o tym, jak to jest pięknie, jak to jest cudownie, a dzisiaj widzimy, jak niedofinansowane są sanepidy. Dzisiaj czytałem w Gazecie Wyborczej tekst o tym, jak na Śląsku 3 maseczki na stację sanepidu i kilka opakowań płynu antybakteryjnego. I oczekiwać jeszcze od tych ludzi, że oni pójdą i będą pobierali te wymazy, że rzeczywiście dołożą się do tego, żeby tych testów w Polsce było więcej. To jest po prostu wszystko fastrygowane i picowane od góry, a na dole wygląda tak, jak wygląda. Dlatego ja od samego początku mówiłem wyraźnie, że trzeba nam państwa, które zejdzie na ziemię, trzeba nam państwa, które będzie na tyle sprawne na poziomie nawet lokalnym, na poziomie tym, którego doświadczamy w powiecie, którego doświadczamy na poziomie naszej gminy, naszego województwa, że w sytuacji, w której państwo centralne, pamiętacie, ile razy ja o tym mówiłem na spotkaniach, które mieliśmy, że w momencie, w którym państwo centralne nie daje rady, państwo na poziomie lokalnym przyjmuje odpowiedzialność za życie i zdrowie obywateli. My tego dzisiaj bardzo potrzebujemy, a nie tego pitolenia, bo tak to trzeba nazwać, o państwie, które mieliśmy do tej pory, które powinno być bankomatem i rozdawać pieniądze na prawo i na lewo, bo przecież je na wszystko stać. Dzisiaj widzimy, jak je na wszystko stać. Wczoraj to wystąpienie, w którym rzeczywiście bardzo emocjonalnie, bo ja to bardzo emocjonalnie przeżywam, opowiadałem o tym, jak polskie szpitale proszą o respiratory, o maseczki, o środki ochrony biologicznej. Obejrzało to wystąpienie kilka milionów ludzi i cieszę się, bo może otworzą nam się oczy. Może przy przyszłych wyborach, niezależnie od tego, kiedy one będą, będziemy innych rzeczy od ludzi oczekiwali. Nie jakichś dyrdymałów po prostu i baśni z mchu i paproci i husarii szeleszczącej skrzydłami, która będzie nas otulać tym szelestem, tylko naprawdę sprawnie funkcjonującego państwa, gdzie jeśli płacimy podatki, jeśli płacimy składki zdrowotne, to się później nie musimy później kupować lekarzowi narzędzi do jego pracy, nie musimy sami za chwilę może będziemy leki mieszać w aptekach, bo państwo nie będzie w stanie tego zrobić. Co jeszcze będziemy musieli zrobić za państwo, które utrzymywaliśmy z naszych podatków i z naszych składek? Co jeszcze? Ile jeszcze rzeczy? Ile jeszcze to państwo będzie liczyło na wspaniałą, cudowną solidarność Polaków, która oczywiście, że się odrodzi i powstanie, bo my jesteśmy właśnie tacy. Bo my w momencie, w którym jest kryzys, potrafimy zapomnieć o wszystkim, rzucić się do roboty, być wspaniali, zorganizować wszystko, co trzeba, zbudować wszystko, co trzeba, bo mamy taką właśnie naturę i to jest też fenomenalne, że potrafimy się tak w kryzysie jednoczyć. Tylko problem polega na tym, co zrobić, żebyśmy się umieli zjednoczyć w tym kryzysie tak, żeby na pokryzysie wystarczyło. Żebyśmy wtedy umieli zbudować taką wspólnotę i tego wymagać od polityków, a nie mieli po prostu gęsi rozum, który sprawi, że natychmiast o wszystkim zapomnimy i znowu będziemy wybierali gamoni, którzy będą nas oszukiwali, którzy w żywe oczy będą nam kłamali, że oni się teraz zajmują Polską, a będzie wiadomo, o co im chodzi, bo będzie im chodziło o władzę. Popatrzcie, co się dzisiaj dzieje w Sejmie. Będziecie dzisiaj pewnie wielokrotnie też o tym rozmawiali i słyszeli. Przecież PiS zaszantażował opozycję kompletnie. Opozycja teraz musi się zgodzić absolutnie na wszystko, bo inaczej wyjdzie, i to już widać po wypowiedziach Kosiniaka-Kamysza i Biedronia, bo w przeciwnym razie wyjdzie na tych, którzy są hamulcowymi, sypią piasek w tryby, kij w szprychy pchają tej wspaniałej zmiany i ulgi, którą ma przynieść polskim przedsiębiorcom i Polakom pakiet antykryzysowy. Jaki pakiet antykryzysowy? Przecież oni od ponad tygodnia o tym gadają i nie widzimy jeszcze rozwiązań. Przecież co chwila dobry policjant w postaci Andrzeja Dudy dzwoni do Mateusza Morawieckiego i jeszcze coś tam dośrubuje i jeszcze coś tam dorobi. Pokażcie wreszcie jakieś rozwiązania. Mało tego, pokażcie, przegłosujcie w konstytucyjnym trybie. Oni dzisiaj doprowadzają do tego, że będą zmianą regulaminu Sejmu zmieniać konstytucję. I na teraz ją zmienią, ale i na później. I na spokojne czasy. I będą sobie mogli robić głosowania, jak będą chcieli, już nie w sali kolumnowej, tylko przy pomocy tabletów albo komórek. Bo co im konstytucja, która mówi, że Sejm zbiera się na posiedzeniach? Oni wymontowują na naszych oczach z systemu kolejny bezpiecznik, który wymontowany nie będzie działał również po tym czasie, kiedy ta epidemia minie. I tu właśnie wracamy też do samego początku, do tej opowieści, że trzeba było wprowadzić stan nadzwyczajny od samego początku. Wczoraj ktoś mi powiedział i miał rację, mówi, w stanie wojennym ludzie mogli chodzić po ulicach, wieczorem była godzina policyjna. Ja miałem wtedy tam 5 czy 6 lat, to nie pamiętam tego dobrze. A dzisiaj nie ma podstaw do wprowadzenia stanu nadzwyczajnego. Wiecie, czytałem dzisiaj też wypowiedź Na Facebooku prezesa Polskiej Akademii Nauk, który mówi, że te wybory 10 maja, do których szeregowy poseł Kaczyński tak prze, to może być nasz mecz z 19 lutego w Mediolanie, na którym klub z Bergamo spotkał się z klubem z Walencji i stąd się wzięła znaczna część rozwoju epidemii we Włoszech, a później w Hiszpanii, bo ci kibice, którzy przyjechali z Walencji, zawieźli tego wirusa później do Hiszpanii. Jak się ludzie spotykają w takiej masie? Przecież to jest 45 dni od dzisiaj. Czy tam 44. Czy my naprawdę jesteśmy w stanie sobie wyobrazić, że to się da bezpiecznie zrobić dla tylu tysięcy ludzi? Wiecie, ja nie mam żadnej siły parlamentarnej w tej chwili. Ale czy to oznacza, że ja powinienem teraz przestać mówić? Czy to oznacza, że ja powinienem przestać teraz starać się doprowadzić do tego, żeby w tym całym politycznym systemie znalazł się bezpiecznik, znalazł się właśnie ktoś, kto dzisiaj się pokazuje, jak to bardzo jest potrzebne, żeby ktoś przyszedł spoza tego partyjnego myślenia. Jeżeli ktoś z was chce to zrobić, umie to zrobić, to niech to robi natychmiast. Ja nie muszę tego robić, tu nie chodzi o mnie. Ale musi się w tym systemie znaleźć ktoś, kto będzie i ruch, który będzie głośno i wyraźnie mówił o tym, do czego doprowadziliśmy nasze państwo. I będzie oczywiście, że teraz potrzebne są szczegółowe rozwiązania. To jest jasne, że one są potrzebne. Polscy przedsiębiorcy czekają na gotówkę. Polscy rodzice czekają na to, aż ktoś się zajmie tym, co oni mają robić z dziećmi w sytuacji, w której żona musi iść do pracy, mąż ma pracę zdalną, a nie ma w domu 4 pokoi na czwórkę dzieci i 4 tabletów. Przecież o tym też trzeba pomyśleć. Trzeba było o tym pomyśleć już dawno, ale i teraz można o tym myśleć. I teraz powinno się nie myśleć o niczym innym, jak tylko o tym, jak natychmiast, jak najszybciej próbować zacząć pomagać Polakom, ale w legalny sposób. Jak to zrobić? Pan jest idealistą i nie wie pan, co mówi. Ale to trzeba było zacząć o tym rozmawiać 1,5 tygodnia temu. I nie mówić, my tu PiS dzielny, trzymamy wszystko za rękę i my sobie poradzimy z koronawirusem i z innymi, tylko powiedzieć sobie, jesteśmy w sytuacji, w której zagrożeni są i wyborcy PiS, i wyborcy Platformy, i wyborcy Lewicy, i Konfederacji, i wszyscy. Dlatego wszyscy musimy współdziałać. Dlatego zastanówmy się nad zmianami konstytucji, zastanówmy się nad tym, jak najszybciej zwołać Sejm, zastanówmy się nad tym, jak to razem poukładać. Ale nie, trzeba było każdy w swoją stronę. I każdy będzie ciągnął swój wózek, bo przecież zaraz, zaraz, epidemia minie, ale my w 2023 roku mamy partię, która ma 100 tysięcy członków i muszę zostać premierem, żeby ich wszystkich nakarmić i to wszystko poukładać. Niech oni sobie zostają premierami, niech oni sobie wygrywają wybory, ale musi się w końcu pojawić, powtórzę to po raz piąty, w tym systemie jakiś zdroworozsądkowy bezpiecznik, który będzie rzecznikiem nie ich partyjnych interesów i tego, jakim się poukłada dalej życie w Polsce, w tym całym finansowanym z budżetu państwa teatrze, tylko który zwróci uwagę na to, co ludzie dzisiaj mówią i jakiej Polski chcą. A to jest dużo głębsze pytanie niż tylko rozdam pieniądze, bo to jest Polska, którą trzeba zbudować na wspólnocie.
Na tym, że my nawzajem naprawdę będziemy się troszczyć o siebie na każdym szczeblu, bo widać już, jak rządy centralne radzą sobie z tym na szczeblu centralnym. Teraz to się musi zacząć dziać. Teraz. Jeżeli już jesteśmy w kryzysie, to kryzys jest dobrym momentem, żeby zacząć leczyć. Każdy lekarz wam to powie, że w momencie, w którym zgłasza się pacjent, który nie wiedział, że do tej pory coś się dzieje w jego życiu złego, ale go walnęło i zaczęło się dziać coś złego, to to jest ten moment, w którym trzeba zacząć nie tylko naprawianie jego bieżącego stanu zdrowia, ale i szersze leczenie na następne lata. Słuchajcie, jesteście naprawdę wspaniałymi ludźmi. To, co widzę po tych zbiórkach, przecież widzę, jak wczoraj moja dobra fabryka odpaliła zbiórkę na żywność, znaczy już wcześniej dla siostry Małgorzaty Chmielewskiej, teraz dzisiaj też odpalamy, znaczy odpaliliśmy już wczoraj zbiórkę na dobrej fabryce. To nie jest zbiórka na kampanię, tylko na dobrą fabrykę. Odpaliliśmy też zbiórkę na sprowadzenie sprzętu medycznego. W tej chwili kombinujemy, jak można by było spróbować sprowadzić na zamówienie bezpośrednie szpitali, które nas o to proszą, maseczki, bo teraz wszystkie maseczki, które przyjeżdżają, są po prostu konfiskowane na granicy przez rząd i on je nadziela według swoich jakichś algorytmów, ale my chcemy doprowadzić do tego, żeby tych maseczek, tego sprzętu było tyle, ile potrzeba. Przecież lekarze muszą chodzić do chorego i wymieniać za każdym razem maseczkę, kombinezon, taki powinien być standard, a oni teraz mają 3 maseczki na oddział i sobie to trzymają i czekają na gorsze czasy, bo wtedy może będzie trzeba ich użyć. Wiecie, co się dzieje? Wczoraj dowiedzieliśmy się w szpitalu na Nowowiejskiej psychiatrycznym w Warszawie, gdzie powypisywano kogo się da, zostali ludzie przede wszystkim starsi, przede wszystkim samotni i była tam jedna pacjentka z koronawirusem, odwieziono ją do szpitala bielańskiego, tam zmarła, teraz jest druga pacjentka, oddział jest w kwarantannie, izba przyjęć jest w kwarantannie. To zawsze dotyka najsłabszych spośród nas i my będziemy robili wszystko, co się da, ja będę robił wszystko, co się da, żeby tu, tam, jeszcze tam te dziurki małe pozatykać, na tyle, na ile ja mogę jako obywatel. Bo przecież ja nie mam żadnej reprezentacji, żadnej siły politycznej jeszcze, ale dlatego musimy doprowadzić do wyborów, żebyśmy też tę siłę polityczną mieli, nie tylko obywatelską. Do wyborów w spokojnym czasie. Na pewno nie 10 maja, które będzie ryzykiem dla zdrowia i życia ludzi. Żebyśmy mogli tę siłę, którą ja dzisiaj widzę przy zbieraniu na te maseczki, którą widzę przy tym, że tu ktoś da 50 zł, tu ktoś da 20, tu ktoś da 10, żebyśmy mogli przemnożyć przez narzędzia, które daje państwo i wreszcie zbudować je na obywatelach, a nie na partiach. Bo to jest paranoja, co teraz obserwujemy. Dziękuję wam bardzo za to, że jesteście ze mną, że tych moich wynaturzeń słuchacie. Ja się ostatnio niestety unoszę trochę, ale no jak mam na to patrzeć wszystko bez emocji? Co się dzieje? Jak mam czytać te listy? Jak mam czytać te wpisy na Facebooku, w których szpitale proszą o to, żeby im pomóc? Jak mam to robić bez emocji? Jak to można robić spokojnie, patrząc na to, co się dzieje z osobami w kryzysie bezdomności w tej chwili w placówkach, z osobami głęboko niepełnosprawnymi? Jak można było doprowadzić Polskę do tego miejsca? I to jeszcze, wiecie, przecież myśmy wszyscy słuchali tego pitolenia o tym, jak jest cudownie i dobrze, jak można na prawo i na lewo wywalać państwowe pieniądze na oczernianie sędziów, na telewizję propagandową, na ławeczki Niepodległości, na strzelnicę i na Antoniego Macierewicza i na jego podkomisję smoleńskie. To na to to były pieniądze. A teraz my musimy zbierać na maseczki. Nie jestem w stanie tego spokojnie, że tak powiem, przetrawiać, bo to mnie do głębi po prostu, do głębi rani jako obywatela tego kraju i jako ojca, który musi zostawić ten kraj swojemu dziecku za jakiś czas. I zrobię wszystko, żeby zostawić go takim, jakim chciałbym go rzeczywiście zostawić, poukładanym. I wtedy mogę iść, bo moja robota będzie skończona, mogę zająć się czymś innym. Słuchajcie, musimy to wkurzenie, które ja w sobie mam i chyba nie tylko ja w sobie mam, trzeba teraz zamienić na dobrą energię, na działanie. Zróbmy dzisiaj coś dobrego. Ja zrobię w Dobrej Fabryce, będę udostępniał dzisiaj jej zbiórki. Jeżeli możecie, wesprzyjcie i Dobrą Fabrykę, ale też i moją kampanię, bo my musimy przetrwać ten czas. Ja, nie mając pieniędzy, nie mając tych struktur i tych ciepłych posadek, na które oni wrócą, ja muszę przetrwać ten czas do jesieni. My musimy przetrwać ten czas do jesieni co najmniej. A więc potrzebujemy tego waszego wsparcia fizycznie, bo jeżeli nie, to na jesieni będziemy mieli wybór między Małgorzatą Kidawą-Błońską, Markiem Jakubiakiem, Władysławem Kosiniakiem, Robertem Biedroniem i najlepszym na świecie Andrzejem Dudą. To będzie wybór, który będziemy mieli. Czyli znowu wracamy do tego, co było. Jeżeli nie chcemy tego, jeżeli chcemy mieć inny wybór, szerszy wybór, to bardzo was proszę o to wsparcie na stronie wspierajholownia2020.pl. Ja wiem, że nam wszystkim jest teraz ciężko, ale ja myślę o tym w kategoriach inwestycji. Ja też wczoraj, choć wiecie, ja teraz też jestem w dość trudnej sytuacji, nie ma wykładów, nie ma rozliczeń książek, felietony przestałem pisać, ale oczywiście nie ma ona porównania z sytuacją, w której znajdują się dzisiaj ludzie. Też na tę kampanię wpłaciłem, bo czuję, że to jest inwestycja na lata i że ja jestem tak do niej głęboko przekonany, że to trzeba przeprowadzić, że nic innego w tej chwili tak naprawdę nie ma znaczenia. Musimy sobie z tym poradzić, musimy naprawdę z tym pójść do przodu i bardzo wam dziękuję za to, że jesteście gotowi to ze mną zrobić. To wkurzenie musi dzisiaj zaprocentować czymś dobrym. Bądźmy dzisiaj dla siebie dobrzy. Tych gamoni, którzy po prostu sprawują teraz, są dzisiaj nad nami i których prawdziwa wartość się weryfikuje. Jak przyjdzie czas, to się z nimi rozliczymy. Teraz musimy być odpowiedzialni wobec siebie. Musimy naprawdę próbować być najlepszymi, jak tylko potrafimy, Polakami, obywatelami i swoimi bliskimi. Pomóżcie dziś komuś, kto tej pomocy potrzebuje. Wpłaćcie na zbiórkę na ten sprzęt medyczny dla tego czy innego szpitala, czy przez Dobrą Fabrykę, czy w inny sposób. Wesprzyjcie tę kampanię, którą ja staram się mimo wszystkich tych trudności prowadzić. Podzielcie się jakimś dobrym słowem na Facebooku. Wiecie, ile troli i ile hejtu zorganizowanego i płatnego najechało na mnie od wczoraj, odkąd powiedziałem te trudne słowa, ale mam chyba wrażenie, że słowa prawdy o tym, co się teraz w Polsce dzieje. Trzeba ich zabić miłością. Nie ma innej drogi. Więc postarajmy się dzisiaj, żeby ta energia, która w nas jest, ta energia złości pewnej też na tę rzeczywistość, wygenerowała coś dobrego. Będziemy iść konsekwentnie ścieżką, którą nam pisze rzeczywistość i droga nas zaprowadzi do miejsca, w którym to my będziemy odpowiadać za to, co się w Polsce dzieje i ułożymy ją zupełnie inaczej na kolejną epidemię i na kolejne też dobre czasy, które z całą pewnością będą przed nami. Ściskam was wszystkich serdecznie.
Jesteście naprawdę wspaniali. Wyobraźcie sobie, gdzie bylibyśmy dzisiaj, gdyby nie te tysiące, dziesiątki tysięcy ludzi, którzy dzisiaj szyją maseczki, gotują lekarzom, opiekują się starszymi osobami, dbają o to, żebyśmy wszyscy mieli siłę i jakoś funkcjonowali. Ci bohaterowie ze służb, ci bohaterowie ze sklepów. Pomyślcie, gdzie byśmy dzisiaj byli, gdybyśmy nie byli takimi ludźmi, jak jesteśmy. I zadajmy sobie pytanie, czy my naprawdę zasługujemy na takich liderów, jakich w tej chwili posiadamy. Tu nie chodzi o te czy inne osoby. Tu chodzi o system, który tak to zepsuł, że zepsuł też ludzi, dobrych ludzi, którzy do tej polityki szli i dzisiaj reprezentują sobą to, co reprezentują. Bierzmy się do roboty, kochani. Wszystkiego dobrego, ja zrobię co mogę, wy zróbcie co możemy i może jak się to wszystko przemnoży przez siebie, to będzie naprawdę dobrze. Ściskam was jeszcze raz, już chyba po raz czwarty czy piąty. Dobrego i bezpiecznego dnia. I do usłyszenia, bo pewnie jeszcze dzisiaj z 15 razy w różnych okolicznościach będziemy się słyszeć.